Halo, halo.
No, wyłącz telewizor, bo będę cię słabo słyszał.
Telewizor?
No, telewizor ci chodzi, czy co tam oglądasz?
A, a nie, to laptop. Już wyłączyłem.
Aha, to przyciszysz?
Wyłączyłem. Film na lato.
No dobra.
Co tam słychać?
Już go wyłączyłeś? Powiedz, jaki film oglądałeś na laptopie.
Wiesz co, oglądam amerykańską nianię. Jak chcę usnąć, to oglądam tą wersję. Uwielbiam.
Aha, to ty chciałeś usnąć teraz? To jest taki nudny film, że się zasypia po nim, czy o co chodzi?
Znaczy, wiesz co, przyzwyczaiłem się zasypiać przy nim, nie? No, a na czwartą mam na służbę, więc muszę wstać wcześniej.
To co ty jesteś policjantem?
Ale już ja policjantem jestem, no. Ale tu w Anglii.
Żartujesz.
Ale tu w Anglii, nie w Polsce. Ja nie mieszkam w Polsce.
Aha. Jesteś policjantem w Anglii, na serio?
No naprawdę.
Ile tam policjant zarabia pieniędzy?
Coś. Wiesz co, ja mam koło, bez dodatków 2,5 tysiąca na rękę.
Funtów?
Funtów, no.
To ile to jest złoty? 13 tysięcy.
No na razy 5 złotych chyba funt mniej więcej, nie?
A dasz mi jakiś dowód, że ty jesteś policjantem?
Mogę ci wysłać zdjęcie w mundurze. <laughs>
To weź mi wyślij teraz, błagam cię, bo ja chcę zobaczyć, bo ja spełnię swoje marzenie. Ja przyjadę do ciebie do Anglii i ty mnie wydymasz w tym mundurze i będę dymany przez policjanta.
O Jezu, proszę cię.
Zawsze o tym marzyłem. Zawsze o tym marzyłem, ja już wykupuję lot do ciebie. A powiedz mi, ty w Anglii, jak jesteś tym policjantem, to musiałeś kiedyś strzelać do ludzi i zabiłeś kogoś, czy nie?
Nie, ja nie jestem w takiej prewencji ani na drodze. Ja jestem w takim departamencie do ludzi z Europy Wschodniej. I ja jeżdżę na interwencję jako psycholog policyjny.
Aha. Czyli ty jesteś psychologiem, tak?
Ja jestem psychologiem policyjnym, no.
Aha. I co tam na...
Ja nie jestem taki, nie chodzę tak, wiesz, na ulicy albo
Aha.
jak jeżdżę w interwencję, to jest patrol interwencyjny, a ja jestem tak jakby wspomagający ich, nie?
Patryk wpłacił 20 złotych. Cześć Robalini, od której live w Sylwestra? Mogę zapis na fotelu tylko dużymi literami?
Aha.
Pozdrawia rodzinka z Wielkopolski.
No i powiedz mi coś jeszcze, najdziwniejszą akcję, jaką miałeś w policji w Anglii, powiedz.
Najdziwniejsza akcja?
No, jakąś taką dziwną akcję opowiedz.
Mm. Wiesz co, to raczej są takie akcje, no, ja wiem, trochę niebezpieczne niż jakieś dziwne.
To weź opowiedz jakąś.
Mhm. No co ci mam opowiadać? <laughs>
No błagam cię.
No to różne, wiesz, przypały są, nie? Głównie to chleją, no. Jak chleją, to wiesz, różne są ciekawostki, nie?
A powiedz mi, ty narkotyki jakieś bierzesz?
Nie.
A brałeś kiedyś?
A kiedyś, dawno temu.
I jakie na przykład brałeś? Brałeś mefedron kiedyś?
Amfetaminę.
I jak się czułeś po tym?
Wiesz co? Bzykać mi się chciało i nie mogłem dojść.
Aha, to ja bym dał się tobie wybzykać.
<laughs> A co taki napalony?
No, na policjanta zawsze będę napalony, bo to jest moje marzenie z dzieciństwa, żeby mnie policjant wydymał.
Albo ty jesteś pasywny bardziej.
No, ciebie bym tak samo tak wygrzmocił, że ty byś to zapamiętał na całe życie, waliłbyś głową w ścianę i byś dostał wylewu. Bo już jednego tak bo już jednego tak zrobiłem, związałem go kajdanami i tak go wygrzmociłem, że on po prostu zemdlał i ja go zostawiłem.
A mówisz? <laughs> O matko.
A na drugi dzień dzwonił, że go bolą dziurki, że to go boli, że zęby go bolą. Bo tak mu pałę wsadzałem, że mu zęby powybijałem dwa. Bo ja mam 23 cm, to nie są żarty w ogóle.
No taki kawał mięcha.
No i powiedz mi, co ty by z tym miechem byś zrobił? Jakbyś dostał w swoje ręce to mięcho?
To co jak dostanę, to zobaczysz.
No ale powiedz, zachęć mnie jakoś, bo ja mogę do ciebie lot wykupić i przylecieć do ciebie samolotem.
<laughs>
Bo ja...
No to niedaleko, bo do Birmingham. A ty skąd?
No to ile to...
A gdzie ty w Polsce mieszkasz?
Ja we Warszawie.
A, w Warszawie. No to dzisiaj rano byłem w Warszawie.
I to obok lotniska od razu, więc ja idę na lotnisko Chopina, kupuję bilet i jestem u ciebie, tak?
Ja dzisiaj właśnie przyleciałem z Warszawy.
No. To powiedz mi, mogę jutro do ciebie przylecieć?
Możesz, przylatuj.
I będę mógł u ciebie normalnie mieszkać?
No wiesz, pomieszkać to nie wiem jak długo, ale
No to powiedz mi, ile czasu bym mógł u ciebie pomieszkać?
przecież, nie wiem, za 2 dni, za trzy.
2 dni? No ja to na 2 tygodnie bym do ciebie przyleciał.
Chyba na 2 tygodnie to ja nawet urlopu nie dostanę.
Aha, to nie musisz urlopu mieć, ja sam zostanę.
<laughs> Dobra.
A powiedz mi, masz pistolety jakieś?
Czekasz? A no w pracy tak.
Aha, do domu możesz zabierać te pistolety?
Nie.
Aha, no to szkoda, bo powiem ci, żebyś mnie tak postrzelał z tego pistoletu podczas stosunku.
<laughs>
Bo to jest na gumowe kulki czy na jakie?
Nie, na ostrą amunicję.
Aha, a na gumowe kulki byś kupił pistolet i mnie strzelał po stopach, jakbyś mnie dymał?
Jeny, jakie ty masz akcje!
Ja bym był wypięty do ciebie i byś mnie strzelał po stopach z tego pistoletu.
Tak prosto w tyłek bym ci strzelił.
No też możesz po całym ciele.
Matko, jaki hardcore jesteś.
No. Albo powiem ci jeszcze biczem lubię, jakbyś mnie bił podczas tego, wiesz, o co chodzi? Po prostu biczem jakbyś mnie nawalał, takim jak się konia bije.
No, czyli hardcore jesteś.
No, ja lubię po prostu być bity do krwi.
Dlaczego tak?
Ja po prostu lubię czuć, jak umieram, że ty byś mógł mnie prawie zabić i po prostu tak mnie grzmocić.
No ale dlaczego tak masz?
No bo jesteś policjantem, ja to uwielbiam.
Skąd ci się to wzięło? Dobra, to wiesz. Może szukam zdjęcia, żeby ci wysłać i kurde nie mogę znaleźć teraz.
No, nie możesz znaleźć, no na pewno znajdziesz.
Znaczy wiesz co, nie wiem, czy nie przekopiowałem na laptopa, nie? Bo ja to zawsze mam kurwa tak zawalony ten.
No to czekam, aż odnajdziesz, mam nadzieję, że odnajdziesz, bo ja chcę zobaczyć to, jak ty jesteś.
Nie, no, no i tak gdzieś. Nie, mam tak nawalony ten telefon, że czasami kopiuję.
A powiedz mi, jaki ty masz telefon, mi powiedz?
Mam. Teraz jeszcze używam Samsunga, a
O, jeszcze mam <laughs> jedną sprawę,
mam iPhone'a, mam.
jedną sprawę mam jeszcze do ciebie, czy po prostu zakneblowałbyś mi twarz?
Nie wiem, co bym zrobił.
A powiedz mi, ty tam w Anglii dymasz kogoś, czy nie?
No jak mam chęć, to jasne, że tak, przecież to normalne.
No powiem ci, ja w Polsce jestem księdzem. W parafii. Halo?
No jestem, jestem.
No, ja w Polsce jestem księdzem, wczoraj udzielałem bierzmowania.
To ksiądz udziela bierzmowania?
No ta, ja udzielałem bierzmowania tym dzieciakom, wiesz, o co chodzi?
Hmm.
No, musiałem bierzmowania udzielić i teraz mam urlop 2 tygodnie, to bym mógł przylecieć do ciebie. Tylko żebyś tam nikomu nie mówił, że ksiądz do ciebie przyleciał i tak dalej, wiesz, o co chodzi.
A to twoje zdjęcie jest w ogóle tutaj?
No tak, to jest moje zdjęcie.
Na profilu?
No tak. A myślisz, że dlaczego na drugim zdjęciu mam Biblię, modlitewnik?
A ja nie wiem, bo ja nie przeglądałem twojego
No to musisz przejrzeć, ci powiem.
Facebooka. A to wyślij mi jak.
A powiem, nie przeszkadza ci, że jestem księdzem?
A to jest twoja sprawa, nie moja.
No. No tak, ale to ty grzech popełnisz tak samo jak i ja.
Żebym jeszcze wierzył, to może bym i popełnił, nie?
A co, ty nie wierzysz?
No. Ja nie wierzę w system.
No powiem ci.
Ja wierzę w Boga, ale nie wierzę w systemy religijne. W żadne.
Aha, bo powiem ci, że ty byś musiał u mnie się wyspowiadać, jakbyśmy to zrobili już.
No chyba nie mógłbym.
No jak to ja cię mogę spowiadać normalnie w domu nawet?
No ja wiem, ale nie mógłbym się wyspowiadać, bo ty jesteś uczestnikiem grzechu, tak?
No, uczestnikiem, ale to ja się u innego księdza.
No,
Ja się u innego.
ale, ty, ale wtedy twoje rozgrzeszenie jest nieważne dla mnie.
No.
Bo jesteś współuczestnikiem.
No jak ja ci udzielę rozgrzeszenia, a później ja się wyspowiadam u innego księdza, nawet przez telefon zadzwonię, a później ciebie wyspowiadam, żeby cię oczyścić.
A tam wiesz, nie potrzebuję.
No to chyba się nie dogadamy z takim facetem, że po prostu nie chcesz się spowiadać. Tatuaże masz po prostu jak diabeł, bo te tusze i po prostu to z diabelskich tworzyw.
No, być może, nie wiem, ja tam mam, wiesz co, tak naprawdę mnie to nie interesuje.
No ale co, no diabła posłuchałeś, że ci na ucho powiedział, że tatuaż masz sobie zrobić? Czyś ty oszalał?
Nie, po prostu miałem ochotę zrobić i go zrobiłem.
Nie, no i co, no i szatan cię do tego namówił. To jest ze szatańskich składników, ci powiem, porobione te farby i tak dalej. Nie wiadomo, z czego te farby robią, a ty po prostu sobie to pod skórę na całe życie wstrzyknąłeś, tak?
No i oczywiście, że tak.
No, i jeszcze bezczelny.
I mam.
Jeszcze jesteś bezczelnym chamem.
Dlaczego mnie tak nazywasz? Ja cię nie obrażam.
No. Bo ja tobie mówię, że cię diabeł i tak dalej nakusił do zrobienia tatuażu,
Ale to jest twoja wiara, a nie moja.
ale nie, to jest twoja wiara, bo każdy człowiek musi wierzyć w to samo. I jak ja ci mówię, to tak jest, chłopcze, nawróć się naprawdę.
Nie. Ja mam.
Narobiłeś sobie tatuaży, jeszcze jesteś policjantem. To jest w ogóle pewnie, bijesz ludzi w tej pracy jako policjant na pewno, popełniasz grzechy same.
Ale słuchaj, ty dzwonisz, dzwonisz,
Powiem ci tyle, ja ci daję jeszcze szansę na nawrócenie się i nie przerywaj mi, bo księdza nie przegadasz, pamiętaj, że mnie nie przegadasz. I powiem ci tyle, synu, Powiem ci tyle, chłopcze, nawróć się.
ale ja nie zamierzam z tobą na ten temat rozmawiać. Facet, o czym ty chcesz ze mną rozmawiać?
No, o tym, że jeszcze mnie namawiasz do seksu, po prostu, żebym przyleciał do ciebie i po prostu próbujesz sobie żarty ze mnie zrobić. Rozłączył się.